Cześć, siemanko, więc na naszym kanale. Ja nazywam się Rafał i w dzisiejszym odcinku zajmiemy się premierami marki CLEANTLE. Weźmiemy sobie pod lupę EasyOne QD, czyli najnowszy Quick Detailer oraz produkt Glossify, który również jest Quick Detailerem, z tym, że są pomiędzy nimi pewne różnice, o których Wam opowiemy w tym odcinku. Zapraszamy do oglądania. Pierwszy produkt, jaki weźmiemy pod lupę, to EasyOne QD, czyli ten podstawowy Quick Detailer, który ma być bardzo prosty w użyciu, ma zwiększać nam szklistość lakieru i śliskość przede wszystkim. Ponadto można go używać jako wspomagacz do suszenia. Spróbujemy też wjechać nim na szyby i zobaczymy, jak to będzie się prezentowało. Co można więcej o nim powiedzieć? Tak naprawdę niewiele jeszcze o nim wiemy, mimo że już go kilka razy testowaliśmy, no to nadal jest to troszeczkę taka dla nas tajemnica. Mam nadzieję, że dzisiaj ją tutaj z Wami rozwiążemy. Ja przygotowałem sobie już takie pole robocze, mamy dwie ćwiarteczki, które będziemy sobie odpowiednio traktowali tymi produktami. Myślę, że nie przedłużam, zaaplikuję na lewą stronę Easy One'a, później przejdziemy do Glossify'a, też trochę o nim opowiem i zobaczymy porównanie. Pierwszą aplikację tego pierwszego Quick Detailera, czyli EasyOne QD, mamy już za sobą. Jak sama nazwa wskazuje, produkt jest naprawdę bardzo, bardzo prosty do użycia. Przy samym rozprowadzaniu produktu niewiele trzeba zaczekać, żeby ten produkt sobie zaczął sam odparowywać. Oczywiście dotarliśmy drugą suchą stroną mikrofibry, natomiast to była tylko i wyłącznie formalność. Super zapach, super aplikacja. Więcej na razie nie oceniamy, będziemy widzieli za chwilkę. Teraz czas przejść do drugiego bohatera odcinka, jakim jest Glossify, czyli produkt teoretycznie mocniejszy, teoretycznie bardziej trwały i mocniej przyciemniający. Za chwilkę to sobie porównamy i zaaplikujemy. Sposób aplikacji jest praktycznie taki sam, a ja to jeszcze potwierdzę w praktyce, czy nam się uda to zrobić w dokładnie taki sam sposób i będziemy dalej rozmawiać. Zupełnie szczerze mówiąc, tak naprawdę nie spodziewałem się aż takiego rezultatu, jaki udało nam się osiągnąć. Przyciemnienie w produkcie Glossify, czyli tym trwalszym, mocniejszym i delikatnie droższym, jest ewidentnie mocniejsze. Widać to szczególnie tutaj w miejscu, gdzie była taśma. Ten lakier po lewej stronie jest dużo bardziej jasny, <laughs> tak bym to powiedział. Co do innych cech tych produktów, no to tak naprawdę nie wiem, jak to teraz rozwiązać. Myślę po prostu, że zrobimy tak, że tak na oko przepołowimy sobie ten samochód na dwie części i na jedną zaaplikujemy tego QD-ka Easy One, na drugą Glossify'a. Wtedy sobie porównamy, wiadomo, porównanie takie wizualne będzie ciężkie do osiągnięcia, szczególnie w aparacie. Natomiast myślę, że pokażemy Wam efekt hydrofobowy, jak się zachowują te produkty. Dodatkowo popróbujemy sobie tych produktów jeszcze na szybach. Wjedziemy być może na jakieś plastiki nielakierowane, zobaczymy, jak te produkty się zachowują. No i myślę, że na tym zakończymy nasz test. Biorę się do roboty, oklejam auto mniej więcej tak, jak chciałbym je podzielić i ruszam do pracy.
Dobrze, więc zrobimy sobie to mniej więcej w ten sposób, że tutaj tę prawą stronę auta zrobię EasyOne QD-kiem, dlatego też, że niektóre elementy zostały zmoczone, nie zostały wysuszone i zobaczymy, jak ten produkt lubi się z wodą, bo z tego co wiem, można go używać jako wspomagacz do osuszania, więc to będzie fajny też test. Natomiast drugą stronę zrobimy sobie tym Glossifyem za chwilkę. Dachu nie dzieliłem, nie ma to sensu i tak raczej nie pokażemy Wam żadnych różnic, bo nie będziecie tego widzieli. Natomiast zrobimy sobie drzwi, różnice też na klapie z tyłu, być może jakąś zobaczymy. No i później przejdziemy do aplikacji Glossify'a. Dodatkowo jeszcze zahaczę tutaj o szyby, bo chciałbym to mega przetestować. Nie przedłużam, działam i zobaczymy. Te umiarkowanie brudne szyby czyściłem właśnie tym Quick Detailerem i efekt jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. Produkt szybko odparowuje, nie zostawia żadnych smug. Co istotne, robię to cały czas tą samą mikrofibrą. Ona już jest delikatnie wilgotna, nawet nie delikatnie, a dosyć mocno i cały czas te smugi, czy ten produkt nam bardzo szybko odparowuje. Smugi odparowują, jest naprawdę super. Wiadomo, jeszcze są brudne te szyby od środka, natomiast tym się teraz nie będziemy zajmować. Sami widzieliście, że produkt naprawdę super się prezentuje, a ja lecę dalej z lakierem, później przechodzimy na tylną klapę i zaczniemy atakować drugą stronę innym produktem. Lecimy już tutaj z tylną częścią naszego samochodu. Mikrofibra już jest mocno zmoczona i w tym momencie produkt odparowuje dużo gorzej, dużo słabiej się to dociera, no to jest jakby logiczne i oczywiste. Myślałem, że uda mi się to zrobić jedną mikrofibrą, niestety nie. Proponowałbym Wam wziąć sobie do tej czynności dwie bądź trzy mikrofibry, takie jak my mamy 40 na 40, to w zupełności wystarczy. Ważne, żeby były laserowo cięte, żebyśmy sobie lakieru nie porysowali. A mimo wszystko ten produkt tak sobie już odparował w momencie, gdy ja z Wami tutaj rozmawiam, natomiast delikatnie to wydłużyło ten proces i cały etap tego quick detailingu. Jednakże, co warto wspomnieć, no to tak naprawdę jedną mikrofibrą zrobiłem wszystkie elementy tego nadwozia, włącznie z lampami, przód, tył, włącznie tutaj z tym plastikiem na dole. Oczywiście ten efekt na plastiku prawdopodobnie nie będzie jakiś super i nie będzie też turbotrwały, natomiast tak, żeby go delikatnie odżywić i przetrzeć z kurzu, jak najbardziej tak. Jednocześnie tutaj, tak jak mówiłem, lampy, wszystko się zgadza, szyba z tyłu też poszła nam bardzo sprawnie, więc ten produkt po prostu oceniam jako naprawdę godny uwagi, jest naprawdę bardzo dobry i jednocześnie bardzo fajnie pachnie. To lubię zaznaczać, ponieważ wiem, że to jest też dla Was bardzo istotne. Super szkli, ja tutaj teraz się mogę przejrzeć w odbiciu, mimo że ten lakier nie był Znaczy on nie jest zaniedbany, ale nie polerowaliśmy go, wręcz nawet nie doczyszczaliśmy jakoś specjalnie, po prostu z neutralnym szamponem go oczyściliśmy wcześniej. Myślę, że to tyle, jeżeli chodzi o ten produkt na ten moment. Za chwilkę przejdziemy do aplikacji drugiego produktu, a później porównamy sobie hydro i ewentualne efekty wizualne. Jedna uwaga i jeden tak naprawdę błąd z mojej strony, mianowicie zapomniałem, że tutaj po lewej stronie aplikowaliśmy sobie wcześniej EasyOne QD i był problem dotrzeć tego Glossify'a na tym Easy One, który był w sumie nie tak dawno aplikowany tutaj. Wspomogłem się drugą mikrofibrą i zeszło, natomiast nie było to tak proste jak aplikacja na jałowy lakier. Raczej nikt z Was nie będzie tak robił, że na Easy One'a będzie aplikował Glossify'a. Ja też tego nie planowałem, to tak po prostu wypadło mi z głowy i tak się stało. Teraz już jest bardzo dobrze, przejdziemy dalej, natomiast miejcie to na uwadze, ponieważ ja na to wpadłem i się taką pułapkę złapałem. Naszła mnie pewna refleksja w momencie używania tego produktu i podzieliłem się nią z Antkiem, który tutaj zakulisowo przyszedł nam na chwilę pomóc. Okazało się, że najprawdopodobniej używałem tego produktu w za dużej ilości. To jest też ważna informacja dla Was. Jest wiele takich kudeków głównie na SiO2, z którymi bywają sytuacje takie, że są problemy, ponieważ dajemy tego produktu za dużo na mikrofibrę. I najprawdopodobniej zrobiłem to samo, a nawet na 100% zrobiłem to samo. Spróbujemy teraz to zrobić w taki sposób naprawdę delikatny. Posłużymy się jedną pojedynczą małą mgiełką. W miarę troszeczkę odsuniemy się od mikrofibry po to, żeby minimalna ilość nasączyła nam naszą ściereczkę i spróbuję na kolejny element zaaplikować ten produkt i ocenimy, czy tak jest lepiej. Podejrzewam, że będzie, zresztą Antek sam tutaj nam to pokazywał, ale zobaczymy, czy mi się uda też to osiągnąć. Daleko dosyć mikrofibra od produktu, jedna taka mgiełka i przechodzimy do aplikacji. Ja teraz skupię się na dachu, wiem, że miałem Wam tego nie pokazywać, natomiast wszystkie inne elementy już są tak naprawdę wysmarowane, więc zobaczymy jak na dachu. Dobrze, więc przyznaję się do błędu. Najprawdopodobniej używałem tego produktu po prostu w za dużej ilości, no co jest jednocześnie plusem tego produktu, oznacza to, że będziemy go zużywali mniej na zabezpieczenie tego lakieru. Co w przypadku, kiedy dacie tego produktu za dużo, no na pewno przyda Wam się druga mikrofibra i troszeczkę więcej cierpliwości, bo finalnie udało mi się dotrzeć ten produkt w miarę szybko, natomiast nie tak szybko jak ten poprzedni produkt i jak ten sam produkt, gdy mieliśmy go troszeczkę mniej wcześniej na masce. Tutaj na dachu poszło to zdecydowanie sprawniej i tak naprawdę druga mikrofibra nie była mi w ogóle potrzebna. Co jeszcze o tym produkcie? Może być aplikowany również na plastiki, na felgi. Tutaj mamy niestety takie stalówki, których też do końca nie doczyściłem.
Nieważne. Natomiast mamy tutaj fajny plastik. Mamy też tutaj plastik z tyłu i z boku. Tam sobie też zaaplikujemy ten produkt. Zobaczymy, jak się prezentuje, jak się będzie trzymał, jak będzie ostatecznie wyglądał ten plastik po zabezpieczeniu tym produktem. Ja mam naprawdę pozytywne oczekiwania i tak naprawdę spodziewam się, że będzie fajnie. Dobrze, czas więc na kolejne wnioski. Wybaczcie, że Was tak nimi bombarduję, natomiast mówię to, co mi akurat tutaj się przydarzy w momencie aplikacji tym produktem. No i tak, zaaplikowałem go sobie tutaj na ten plastikowy słupek. A efekt super, naprawdę mocno przyciemniło, odżywiło ten czerń. Dodatkowo zahaczyłem niechcący o szybę, więc stwierdziłem, że skoro już to zrobiłem, no to zaryzykuję i przejadę całą szybę. Efekt finalnie naprawdę bardzo, bardzo super. Podobnie jak w przypadku EasyOne QD, z powierzchni tutaj szyby produkt znika nam w mgnieniu oka. Dodatkowo oczywiście zahaczyłem tutaj o uszczelkę celowo tak do połowy i tutaj po prawej stronie jest troszeczkę mocniej przyciemniona, po lewej jest dużo słabiej. Natomiast do tego są inne produkty zdedykowane, które też warto stosować, ponieważ te uszczelki często lubią sobie tracić kolor i tracić na tej czerni. Niemniej ten plastik oceniam ten produkt na tym plastiku oceniam naprawdę na bardzo, bardzo fajny. Przechodzę jeszcze w poszukiwaniu innego plastiku, który mogę Wam zaprezentować i będziemy podsumowali ten odcinek. Dobrze, czas więc podsumować dzisiejszy odcinek i zajmę się na początku tym Glossifyem, czyli produktem, który zrobił na mnie dużo większe wrażenie niż ten poprzedni EasyOne QD, choć ten drugi też nie jest zły, ale za moment do tego przejdziemy. Co można o tym produkcie powiedzieć? No to na pewno sposób, w jaki on przyciemnia, jest bardzo, bardzo dobry. Dodatkowo maskowanie mikrorys. Oczywiście wiem, że nie zdołaliśmy wam tego pokazać, jest to ciężkie do pokazania, natomiast na masce widzieliśmy to sami gołym okiem i jest to warte przetestowania. Jeżeli chodzi o hydro, no tutaj jest podobne, jeżeli chodzi o te produkty, natomiast jest bardzo przyjemne. Dodatkowo sama aplikacja tutaj jest troszeczkę trudniejsza, przynajmniej w moim przypadku tak to wyglądało, że aplikowało mi się go dużo trudniej, co nie znaczy, że jest on niemożliwy do aplikacji. Broń Boże, kwestia aplikacji, dozowania odpowiedniej ilości produktu, żeby nie było go za dużo, tak jak ja to robiłem na samym początku.
I będzie ok. Aplikacja i hydro na plastikach super, zresztą sami widzieliście. Co do szyb, aplikacja jak najbardziej tak. Efektu hydrofobowego za specjalnego bym się nie spodziewał, choć oczywiście jakiś tam się pojawi. Co do tego drugiego produktu EasyOne QD, aplikacja bardzo, bardzo przyjemna, włącznie z zapachem, włącznie z odparowywaniem, te wszystkie cechy jak najbardziej na plus. Przyciemnienia nie ma tak dużego jak w tym przypadku, ale to oczywiście jest komunikowane przez producenta i tego się nie oczekiwaliśmy tego. Jednocześnie szklistość jest naprawdę na wysokim poziomie i po przetarciu już w takim lakier o takiej dosyć dobrej kondycji naprawdę można się w nim przejrzeć i jest fajny efekt lustra. Hydro jednocześnie, tak jak w Glossify'u, super. Docelowo prawdopodobnie te produkty będą trzymały dużo różniej, to znaczy Glossify będzie leżał na lakierze dłużej, EasyOne QD krócej. To jest jakby to, co wyczytaliśmy na etykiecie, sami jeszcze tego nie testowaliśmy, natomiast warto o tym wspomnieć. Myślę, czy o czymś nie zapomniałem. No chyba nie, tak naprawdę to chyba nie. Mam nadzieję, że Wam odcinek się podobał. Pamiętajcie, że te produkty, jak i wszystkie inne, których używamy na naszych odcinkach, jesteście w stanie kupić na mrcleaner.pl. Nasze social media są w opisie. Jeżeli filmik Wam się podobał, zostawcie lajka, a ja Wam życzę miłego dnia. Do następnego. Hej!